Dobra, skoro kaktusowy Rockstar jest
A osiem skins grafiku.
siódemka. Nie wiem, nie idzie określić smaku, dlatego mam tylko siedem, ale jest smaczny. Otwieramy jeszcze jeden. Otwieramy teraz, kurwa, Tropical Burst Rockstar. W ogóle wywaliłem całą tą puszkę półlitrową, tak na strzała. <laughs> To jest taki ten test był taki. Idę jeszcze raz strażników był.
Ja bym chciał...
Mam już tutaj pół Leona. Dobra, leję do kubeczka.
A nie gra, zobaczymy.
Kolor... Kolor soku pomarańczowego. Zapachowo, zapachowo pachnie jak tropikalny napój. Bo tamten kaktus nie miał zapachu w ogóle kaktusa, ani smaku kaktusa. Przypominam, że to jest plus hemp, czyli z C B D, marihuanę, konopia. Zapach spoko. Leci łyk. To już smakowo o wiele lepiej. Mhm. To jest ósemka. Jak nie dziewiątka nawet. That's fucking tasty. Chcesz Lee Sina może? Albo Illaoi?
Yy, ci powiem. Chyba nie.
Nawet Illaoi. Dwie trójki, gościu. Nawałnica, gwiezdny. Serce kawalerzysty. Chciałem kurwa jakiegokolwiek.
O, Dragon... Powiedziałem o Dragonmancerach i mi chce dać Dragonmancer Herta, tylko nie wiem, co Dragonmancerzy robią.
Nie dostałem nic. Co ostatnie.
Chyba że Assassina. Co robią Assassini?
Pewnie kryta mają tak, tak zawsze.
Cicho, nie grałem nigdy Asasyną, gram Asasynem.
No, to się opłacało.
W tym sezonie jeszcze nie grałem Asasynem.
No, Prince-K, patrz na mój teamek. <laughs> Un unstoppable. <laughs> I can do this.
Asasyni, piętnaście procent kryta, piętnaście procent szans na kryta.
Prince-K zajebie ci.
Co chcesz?
Wrób coś z tymi wojownikami, bo ci krzywdę zrobię.
Wal się, ty grasz Guardianów, tfu na ciebie.
Z wojownikami!
Wal się, tfu.
Dobrze <laughs> wiesz, kurwa, że z wojownikami gram. Kutasiarzu. Jak zawsze, kurwa.
Nagraj se.
Chcesz mi, chciałeś mnie wydymać po prostu. Jak zawsze, kurwa, ostatnie cztery gry chcesz mnie wyjebać.
<laughs>
I wygraliśmy chyba dwie ostatnie, nie?
No nie wiem.
Ta Eliska jest broken. Weź coś zagraj.
Wypal gumę.
Weź coś zagraj, a nie. No poczekaj. Nie, nie, nie. Bo mnie tepnie.
No powiem ci, jak ja sprawdziłem sobie wszystkie skrzynki do Oshina i akurat no, ten najlepszy.
No to the best, nie?
Tu jeszcze czarny, taki czarno-biały, ale taki czerwony. Czekaj. Czarny, czerwony, taki czerwono-zielony.
<laughs> Kurwa, muszę się zastanowić.
Mroczny, podobny do tego, e, kurde, jak on się nazywa?
Trenerzy mi lecą, no. Yy...
Aureliona. No i ten.
No, no.
Sześć skinów.
Ale dostajesz oklep w tym, w tym fajcie.
To jeszcze silny scale'em. Miś woli miś.
Ty nie, leci. A... Dostajesz oklep czy wygrywasz?
Co? A nie widzisz?
Close fight chyba.
Agios i Vanis.
A gościu ma ten leczenie po killu. Agios Iwanis nas.
No to jest akurat very strong.
A tylko Virli jest strong.
Czyli będziesz chciał Olafa. Where is this fucking assassins, no?
Gdzie są bodyguardi, kurwa, w tym sezonie?
Co tu jest asasyny w ogóle? Diana, Talon, Pyke i... Co to jest?
Kayn, Qiyana.
A, Kiana.
O, gość idzie pod zmiennokształtnym, to jest strong.
Jeszcze nigdy pod nie szedłem.
No, Eli, pod Eliskę albo pod Swaina.
Swain jest zmiennokształtny?
No oni się przemieniają wręcz postać. Masz może armor?
N- nie.
Ja bym tę fightę mógł wygrać, gdyby coś ich paliło, wiesz? Tych enemy. <laughs> Wypiłem właśnie litr e, Rockstara w chwilę.
Czyli armor, tak?
Już mam, już mam, a co jeszcze jest?
Attack speed.
Dawaj ten armor. <laughs> Przekonałeś mnie. Co robi Mirage? Uuu, mu- muszę mieć Leona level trzy w tej grze. Dobra. Shielding is the best. Shield is the best decision.
No kurde, no heal za siedem, za czterysta to jest trochę kurde za dużo.
Za siedemset chyba, nie? Ten pierwszy był.
czterysta.
Za, a, za czterysta. Nie, to jest silna w early. No potem tego nie będziesz tak odczuwał, że ktoś to miał. Quicksilver.
No Jezus, ale useless.
Rękawiczka się zwraca, come on.
No ale nie mam w ogóle A D ani nic, żeby to kurde.
Łe, nie mam wody.
No ja, ja akurat jak idę pod asasynów. No.
Kurwa, to ty. Łe, kurwa. Obrażenia, łe. Jezus, kurwa.
No patrz, ja też patrzę, już miał dwa A D.
Gra mnie lubi, łe.
Patrz jak to kręci.
Kurwa, łe.
No, no.
Łe.
Ciula słychać, jak się zabijają.
Nie no, kurwa. Masz dwie ręki.
Ten tak samo ma heala czterysta.
Nie, nie mów, że ty też nie miałeś tego do wyboru. Ja to miałem, nie wziąłem.
Nie miałem.
Lamus.
<laughs> Jaki głupi jest.
<laughs> Nie wiem, o co ci chodzi.
Ciebie mama sobie pewnie myśli, kurde, chłop dwadzieścia trzy lata i płacze.
Teraz mi się smutno.
Znowu go, znowu go, znowu go biją.
Teraz mi, teraz mi się Teraz mi się smutno zrobiło.
<laughs> I dobrze.
Eee, dlaczego? So true. So fucking true. <laughs>
<laughs> Teraz naprawdę patrzę. <laughs>
dwadzieścia trzy lata, co ja odpierdalam ze swoim życiem.
Dawaj A D.
Chuj, dobrze się bawię.
Kurde, osiem postaci mi dało, zero itemków. No. Zero itemków, no ale gaj.
Princek be like.
Jak będzie... Chcę tylko equipa Orna.
Orna chce. Kurwa, nie mam itemku. Znowu mnie ruchają. Tato, przestań. No weź się, tato. Dlaczego ściągasz spodnie, tato? Czemu ten gościu ma dalej czwarty poziom w tym stage'u?
Kurde, nawet Kiani jednej mi nie da.
Łe, nawet kija nie dostanę. Łe, ani jednego A D. Łe, Orna chce. Łe.
Dawaj Orna.
Jakie, chu- jakie chujowe augmenty.
Gain Assassin Emblem, dawaj.
Łe.
<laughs>
A chuj, wezmę tą księgę cech. Chociaż to wystakować sobie, kurde, tanko.
Mhm, bo to jest Assassin Emblem.
Hmm.
Mhm. Sićko jaśne.
Cecha smok. Nie, tak, że aż tak smoka chcę wstawić.
A where is the fucking jakiś...
Pyk!
Kurde, Olimiś!
O! Uuu, damn, son.
Damn son, Olimiś, zostałeś moim asasynem.
Damn, son.
Sztosie, mój man.
Czy zostaniesz... <laughs> Klęka na jedno kolano. Czy zostaniesz moim asasynem?
Tak.
<laughs> Tak, zawsze o tym marzyłem. Co ja bym dał, żeby móc zostać twoim asasynem? Dobra, co to za lamusy? Na co ja kurwa gram? Goście już przegrywają czwarty fight pod rząd. A gram tylko strażników. Enemy chujowe. Mój team chujowy.
Zero itemków.
Mów dalej. Mów dalej. Wypłać się, Prince.
Brakuje mi dwóch asasynów. Ty może jakiś, co? Zbierasz mi coś? To kurde, on nic nie zbierasz.
A właśnie. Nie, bo mam full, full bench mam.
No tak.
Zobacz, że mam full bench.
Teraz to se możesz, powiem wcześniej.
<laughs> Dalej nie mam, dalej mam full bench, nie wiem, o co ci chodzi.
Miś Patych, pokaż, jak skoczysz swoją masą nad sam tym.
O kurwa. Fight dwóch otwierających. I coś że
No ona dostała, kurde, od Orna.
pierdoli, że ty idziesz to samo co ja. Ej! Ej! Cześć, że gościu, który otwiera, ma ten sam build co ja? <laughs> Nawet nie wiedziałem.
Nie gadaj.
<laughs> Ej, tylko jemu lepiej dropi pomocy.
Pokaż. <laughs>
<laughs>
O kurde, ona jeszcze kolegę.
Bij to szybciej.
No ej, kurde, za mocno jest to czterysta.
No jemu leci on, on już ma to level dwa, a ja... Kurwa, nic mi nie leci. Nic a nic, ale czy mamy H P chociaż?
Where is this fucking Talon?
Mm, fucking Talon?
Fucking Talon.
Uuu. You like fucking this Talon? What the fuck is wrong with you, man?
No, no, no. Fucking Talon.
Yes, the, the same what I said, man. What the fuck?
Fucking.
Stop fucking this Talon, man. What's wrong with you?
Just give me that fucking A D.
So you want to be fucked forceful? Oh no. You dirty degenerate. Dobra, easy. Mój Braum jest wojownikiem.
Jon, ty fucking lesie.
No ja chyba mam dwa albo trzy duce.
Przeciwnym teamie byś umiał grać.
O, Idas.
Nie poddam się. Chcę mieć teraz pięć A D w mieczyku.
Nie podda poddaj się lub do walki stań. Pokémon, czy już wszystkie ma? Musimy wyruchać świat. Ja, przyjaciel mój. Ramię w ramię, jeden chuj.
Noż fucking mother. O ty.
Fucking mother? What the fuck, man?
Fucking mother.
To się leczy, ej, zostaw, uspokój się tam już. <laughs>
Wetam, utkaj.
Ale tam utkaj tę matkę. Czemu, czemu chcesz ruchać mamę? Co się dzieje z tobą dzisiaj?
Where is fucking Talon?
Jezus. Masz może atak speed pożyczyć?
Nie.
Dam ci szpatułkę w zamian.
Masz A D?
Uuu.
Shimmer Skill Health, Better Together. Armor, Orn.
Herb wojownika. No i nie ma Leona.
Infinity, Gold Collector. Atak na wyzek super ten customer Gold Collector.
You cannot choose that item, bo ja mam full ten? Chcesz Yasuo może grasz?
Tak, tak, gram, Yasuo.
I Dasa też. Chcesz Yasuo pewnie, tak?
Tak. Fajnie było, było, fajnie by było ją jakoś wykorzystać, wiesz? Mogłem tego miraża zrobić na tym. Na smoku moim, na Idasie. Byłby niepowstrzymany.
Jezu, Talona mi nie chce dać.
I nie dawałby plamy. Jezu, no... Walczymy w, w sumie o drugie miejsce tak naprawdę. Patrzę na takim idzie. Zmiennokształtni strażnicy.
Nie wiem, ja chcę Pajka.
Miraże wojownicy. O!
Y, useless. Y, useless.
To...
Useless. Useless.
Musi być atak speed.
Useless. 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 Uuu, może być.
Nach.
Mm.
Nach, nach, nach. Nach. To. You are a strażnik now. Siódmy strażnik. Kurwa, zjebałem sobie. Do wyjebania to coś kolejny, który wchodzi. Ty masz Ginso na mordę. Szenika wypadałoby włożyć. I byłoby sześciu strażników, sześciu wojowników.
Czemu jego Kayn jest mocniejszy? Kurde mać.
Nie wiem, czy wygrywam, czy przegrywam.
Drugi I to mój ma lepsze itemy. Ma do niego. Xayah ma level dwa. I Talon level jeden nie chce polecieć. Kurde ma. Talon ani Pyke nie leci.
Czy ja zabiję? Jezu, ile oni level trzy. Nie do zabicia. Mam pajka, wysyłam ci.
No.
Chcesz talona?
A teraz to sobie dupę się po całej teraz.
Pojawiły mi się oba na rolce. Założyłem najpierw pajka, ok? Nie chcesz? To byś sobie go wstawił za coś? Za Yasuo byś go wstawił.
Już mam sześć.
Za Jonę znaczy się. Ej, my mamy jeden H P?
No, przyjmę. Tak, ale nieśmiertelna.
Żyjesz się z kimś? Znaczy z kim bijesz się może żółtym jakimś?
Tak.
A, to chuj. Może jestem strong as fuck, ale... Jak ty się bijesz?
Nie wiem. Czemu to jest? Bo śmier... Nie świeciliśmy się przecież.
Co, zabili cię?
No.
No Prince!
Co?
Kurwa!
Co? Ty też przegrałeś.
Wygrałem!
Jak? Mi pokazało, że przegrałeś.
Wygrałem swój fight. I mi zabrało H P dopiero po rundzie. Twoje. No come on. Nie. Ja już level upa dawałem.